Cześć wszystkim, tutaj Kwaśka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę czytać pytania z Instagrama, które mi zadaliście i będę na nie odpowiadać. I zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i zapraszam do oglądania.
And just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Chodzisz do szkoły, ja chodzę do technikum weterynaryjnego w Lublinie. A, dobra, teraz tak. Drugie pytanie, czy jadę gdzieś na te wakacje? W te wakacje? Nie, nie jadę nigdzie, w sumie tak spontanicznie, tak z dnia na dzień i to tak różnie wychodzi, co nie?
Co ty mówisz?
Ile jesteś z chłopakiem?
9 miesięcy dzisiaj.
Tak. Dzisiaj jest 9. miesiąc. Jakie jest twoje największe marzenie? Moje największe marzenie? No to, żeby mieć samochód taki sportowy, mieć taką chałupę dużą. No i 10 dzieci. Albo 7 jakoś tak. Drugie pytanie, co sobie lubisz z wyglądu, a czego nie lubisz? Czy zacznę może tego, co lubię? No, lubię moje włosy, bo są ładne.
I oczy też.
O właśnie. Oczy mam takie niebiesko-szare, mi się podobają strasznie. No i co mi się jeszcze podoba? Stópki mi się podobają moje, a nie podoba mi się, w sumie nogi to tak czasami mi się podobają, czasami mi się nie podobają. Ale no chyba nie są grube, co nie?
Nie są, nie są.
No, myślę, że są ładne. No i brzuch to tak średnio, bo wcześniej ćwiczyłam, teraz mi się już nie chciało do końca i troszkę spasłam i mi się bebzol zrobił. Jaki okres w swoim życiu najlepiej wspominasz?
No,
No, ten, w którym się poznaliśmy, nie?
no tak.
Jakie cechy ludzi najbardziej ci nie odpowiadają? No, takie jak na przykład ktoś jest dwulicowy. No dwulicowy na przykład. To prawda akurat. No i no na przykład jak ktoś właśnie dwulicowy jest, jak ktoś, <laughs> no co się śmiejesz?
Trzy razy powiedzieć dwulicowy, trzeba być utalentowanym.
Nie lubię też, no jak ktoś <laughs> jest dwulicowy.
Nie, no to jest tylko jedyne w sumie, które nie lubię. No i jak to się tak wymądrza strasznie.
I jeszcze jak ktoś jest ulicowy?
Tak, jeszcze jak ktoś jest ulicowy. I jak ktoś się na przykład strasznie wymądrza albo się chwali strasznie czymś. Kim chcesz być w przyszłości?
Strażakiem.
Ja nie wiem, <laughs> nie, strażakiem nie chcę. Chciałabym być policjantką. Czemu się nie śmiejesz? Nie śmiałeś się wcześniej z policjantowości mojej.
Dlaczego masz?
No chciałabym być policjantką, pracować w takiej jakby kryminalnej, w kryminalnym wydziale, w którym coś tam na przykład
Kryminalny wydział do zadań specjalnych.
w którym na przykład rozwiązuje się różne zagadki, jak ktoś umarł, albo takie różne <laughs> rzeczy. No co się śmiejesz? Przecież to o to chodzi. Twoje przyjaciółki i przyjaciele to. Ale w jakim sensie to jest pytanie? Przyjaciele i przyjaciółki, no bo jakby inaczej, no.
Ale koks będzie.
Gdzie chciałabyś pojechać w te wakacje? Gdzie bym chciała pojechać? Chciałabym bardzo pojechać nad morze. Zobaczyć mewy. No ja lubię mewy. W telewizji często widziałam. Czego najbardziej nie lubisz jeść? <clears throat> Czego ja najbardziej nie lubię jeść? Flaków. Jak bardzo kochasz swoich widzów? Ja ich nie kocham. W sumie to na razie nie wiem, czy to są widzowie, bo ich mam mało. Ale no nie kocham, no bo kogoś się raczej nie kocha, kogo się nie zna. No ale bardzo mnie to cieszy, jak z dnia na dzień są jakby nowe subskrypcje na mój kanał, więc <clears throat> jakby lubię was tak w takim sensie, że jakby przez to, że mnie oglądacie, że jesteście ze mną, tak was lubię tak w formie takiej multimedialnej. Co nie? Skąd pomysł na kanał? No, że od roku chciałam nagrywać i no w sumie no od roku jakoś tak, od 8 klasy. I jakoś tak mi się wziął pomysł, że może będę nagrywać. Właśnie mój chłopak się strasznie zna na komputerach, na montowaniu, nie to co ja w ogóle się nie znam na komputerach. Ja ostatnio nawet w szkole to nie wiedziałam, jak się komputer włącza. Miałam u ciebie, bo ja mam u siebie laptop i nie za bardzo umiem w komputerze funkcjonować. Ja w ogóle myślałam, że komputer to jest ten ekran, a ten monitor, a ten ekran to monitor, a komputer to jest to coś takie pudło, co nie? Co tam się włącza komputer. Prawda?
Tak.
No właśnie. No właśnie, więc od roku chciałam nagrywać i akurat Mój chłopak mi właśnie tutaj pomyśleliśmy, ja zaproponowałam, że może byśmy razem ten kanał stworzyli, bo mieliśmy w sumie razem, ale pomyśleliśmy sobie, że on by się bał zbytnio, on by tak nie chciał za bardzo rozmawiać do kamery, jak ja do was. No i uznaliśmy, że tylko ja będę jakby w tym nagrywać na YouTubie. No i ja na początku chciałam się poddać, bo pomyślałam sobie, że może to jest zły pomysł, że może bym nie chciała się <clears throat> tak udzielać w internecie, ale sobie pomyślałam, że...
To ty sobie pomyślałaś.
Co?
To ty sobie pomyślałaś.
No.
Ja ci nie dałem.
No, chciałam zrezygnować, a ty mi jakby nie dałeś się zrezygnować. No i dziękuję ci za to bardzo, wiesz?
Wiem.
I czy będzie taki jakby odcinek z tym, z pomadką challenge, ale jakby ja nie mam za bardzo smakowych pomadek. Jeszcze zobaczymy, jak to z tym wyjdzie. I też możecie pisać w komentarzu, czy mam nagrać takie coś z pomadką, czy mam nie nagrywać. Kogo z swojej klasy lubisz najbardziej? <clears throat> Natalkę, Kingę, Klaudię. Kogo jeszcze lubię?
Nie.
Jeszcze Ewelinę lubię. Jeszcze Patrycję. Jeszcze lubię Julkę. <clears throat> Dobra, to już koniec tego odcinka. Liczymy, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Pożegnaj się. Pa!